Grzegorz Kołodko to obecnie jeden z najbardziej cenionych na świecie polskich ekonomistów. Zdaniem wielu to dzięki jego polityce finansowej i słynnej strategii dla Polski nasz kraj wkroczył w latach 90. na ścieżkę szybkiego rozwoju gospodarczego. Dziś ten światły człowiek w odpowiedzi na zaproszenie Krzysztofa Kukuckiego do dyskusji w ramach Klubu Myśli Politycznej odwiedził Włocławek. Najpierw jednak spotkał się z zastępcą prezydenta Jackiem Kuźniewiczem.
To było raczej kurtuazyjne spotkanie z panem profesorem. Poinformowaliśmy, jak wygląda budżet miasta, z jakimi problemami się borykamy i w jaki sposób mamy sobie radzić z tymi problemami, jak to pan profesor widzi. No, udzielił nam kilku cennych wskazówek.
Profesor poradził władzom głównie trzymanie szczególnej pieczy nad budżetem tak, aby deficyt nie przybrał groźnych rozmiarów. To bowiem jest niebezpieczne i niestety ma już miejsce, jeśli chodzi o skalę ogólnopolską.
Polska jest w stanie jakby kryzysowym, co przedsiębiorcy odczuwają w postaci niewykorzystania istniejących mocy wytwórczych, co ludność odczuwa w postaci bardzo wysokiego poziomu bezrobocia i co wszyscy odczuwamy, rząd także w postaci pękającego w szwach budżetu państwa.
Kołodko po wizycie w ratuszu udał się do włocławskiego inkubatora innowacji i przedsiębiorczości, gdzie spotkał się z przedsiębiorcami i studentami.
Podczas tego spotkania i przedsiębiorcy, i młodzież, która również wzięła w nim udział, zadawała wiele cennych pytań, a myślę, że odpowiedzi były jeszcze ciekawsze.
Tak oceniał to główny inicjator wykładu i debaty z włocławianami, ale jak się okazało nie tylko. Wiedza, przekonania i filozofia życia, jaką przekazał profesor, mogły podsunąć całkiem inny sposób patrzenia na świat przede wszystkim młodym ludziom.
To spotkanie, które otwiera oczy. Może nie na jakieś tam kolejne inne prawdy. Przede wszystkim pokazuje, że trzeba myśleć i nie przyjmować wszystkiego tak, jak ktoś nam podaje, ponieważ rzeczywiście istnieje bardzo duża możliwość kombinowania, tak, albo przekazywania w różny sposób informacji.
Autorem jednego z pytań do byłego ministra finansów był studiujący zarządzanie Marcin Michalski. Odpowiedź, jaką uzyskał, choć nie była zaskoczeniem, to w pełni go usatysfakcjonowała.
Muszę przyznać, że bardzo ciekawy pan profesor opowiada, zainteresowało mnie to wielce, co mówi. No i na pewno to dotyka pewnych problemów, które są obecnie bardzo drażliwe. No, z całą pewnością jest warto poruszyć te tematy.
A poruszane zagadnienia były naprawdę różne, od ekonomii przez politykę aż do procesów globalizacji. Bez komentarza nie została też pozostawiona najbardziej bieżąca w kraju dyskusja o otwartych funduszach emerytalnych.
Uważam, że to jest mniejsze zło i można było do takiej sytuacji nie doprowadzić, ale skoro już do niej doprowadzono, to w tym przypadku trzeba zgodzić się z przedłożeniem rządu i tak będzie. Większość sejmowa to przegłosuje, pan prezydent to podpisze, to jest dawno ustalone, aczkolwiek teraz będzie toczyła się jeszcze polityczna gra, że się będziemy zastanawiać, przyglądać. Decyzje już zapadły i będzie tak, jak chce rząd.
Na szerszą rozmowę z niezaprzeczalnym ekspertem w dziedzinie ekonomii, profesorem Grzegorzem Kołodko, zapraszamy do dzisiejszego studia Telewizji Kujawy.